Hej, witajcie moi drodzy, jestem Rudy i witam was na moim kanale, a dzisiaj Fifka, więc moi drodzy, jak wam się spodoba odcinek, to zostawcie łapkę w górę, oczywiście piszcie w komentarzu, czy chcecie więcej Fifki. Ogólnie miałem wcześniej nagrać FIFA, ale no niestety obraz mi się nie nagrał, więc już powiedziałem sobie, że nie będę jednak nagrywał. Ale mówię tak, dzisiaj wstałem i mówię tak, nagrody za Division Rivals są, trzecia liga, zobaczymy, co da, może coś fajnego da, zagram dwa meczyki, zobaczymy, jak pójdzie, no i zależy, czy wam się spodoba, to będę wrzucał właśnie odcinki z FIFA, więc pamiętajcie, piszcie w komentarzu, czy chcecie FIFA. Na kanale oczywiście będzie duet komentatorski Dariusz Szpakowski, Rudy Szaranowicz, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale moi drodzy, pamiętajcie, żebyście wbijali na mojego Twitcha, tam streamuję, no i oczywiście osoby, które właśnie oglądają mnie na Twitchu, wiedzą, że już trochę gram w Fifka, już nawet przed premierą grałem. No i jeszcze wam pokażę tutaj skład, jaki mam w FIFA, zobaczycie sobie tutaj Rashford, Aubameyang, no powiem tak, mógłbym mieć lepszy, grałem przedpremierowo, tu jeszcze trafiłem El Shaarawy'ego, Gomeza niewymiennego. No tak mówię, mógłbym mieć lepszy skład, no ale ja jestem osobą taką, że jakby to nazwać, paczkoholikiem, mam wyrąbane w składanie monet i tak dalej, wolę paczki otwierać, bo dziś mnie bardziej satysfakcjonuje, jak wyleci mi dobry gracz z paczki, niż mam sobie go kupić, więc dlatego jak będę teraz odbierał nagrody Division Rivals, to <clears throat> oczywiście niewymienne, tutaj mamy, co my tu mamy? Paczka rzadkich piłkarzy niewymienna, dwie paczki rzadkich piłkarzy, a tutaj co mamy? Paczka rzadkich piłkarzy, paczka rzadkich zawodników. Nie wiem, czym to się różni. To jest jedna wymienna, druga jest niewymienna. Ale z racji tego, że i mi tam bardziej zależy na paczusiach, to sobie weźmiemy dwie niewymienne paczuchy, więcej monet. Zobaczymy, co z tego wyleci, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, co się uda trafić. Więc przechodzimy tutaj do openingu na samym starcie. Miejmy nadzieję, że <clears throat> tutaj coś wyleci. Oczywiście te niewymienne paczki mają gwarantowaną ocenę, tam 83+. Więc co? Zobaczymy, jak zaczniemy ten odcinek. A ktoś jeszcze nie zostawił łapki w górę, zostawił łapkę w górę, subskrypcję i lecimy z tematem. Zobaczymy. Pierwsza paczka za Division Rivalsy. Zobaczymy, czy będzie walkout. Powinien być. No ale mamy tylko ekrany. Mamy ekrany PO. O, już myślałem, że Walker, ale Trippier, no. Liczyłem na walkout, tak szczerze. Powiem wam, no 83+, no to już powinno być walkoucik, ale mamy jakiegoś informa Kinga, no oczywiście ja go nie sprzedam, a on w ogóle po ile chodzi? W sumie jest z Premier League, kurde, co jest? Joystick mi się odłączył, kurde, ja mam ostatnio jakieś problemy z joystickiem, on mi się odłącza, nie wiem, ten kabel. Halo, działa to? Działa to czy nie działa? No co jest, kurczę, ty? O, teraz zadziałało, nie wiem, gdzieś mi się tak kabel, muszę trochę w innej pozycji siedzieć. No ale ile ten King ogólnie kosztuje? Mogę jakoś to sprawdzić? Czy nie? A, Y się porównuje, co? No nie, z jakiejś drogi pewnie by były na Quicksell, jakby była paczka wymienna. No ale może go do pierwszego składu wrzucimy, bo tutaj ma sztuczki, słabsza noga. Może go przetestujemy, dobra, to więc to bierzemy. Lucas Moura i tak jest nic teraz nie wart, więc Quicksell leci, no i druga paczka, no Chciałbym ten odcinek zacząć walkoutem, byłoby miło, no 83+, no to powinien być jakiś jeden walkoucik, no taki Cristiano Ronaldo bym się nie obraził, ale zobaczymy, co EA nam da, więc proszę walkout, no EA, come on, no proszę, no chociaż z jednej paczki walkoucik, no. Tak! Dadzą ci walkouta, Akuna, 80 ile? 4 też? Też 84? No ale mamy drugiego informa, no nie rozwaliły te paczki, tak szczerze, nie rozwaliły. Jestem trochę zdenerwowany, bo myślałem, że no chociaż jeden walkout poleci. W tamtym tygodniu Gomeza trafiłem, a w tym tygodniu, no jak widać, nic. O dobra, niewymienna i tak karta, dobra, to leci na Quicksell, więc moi drodzy, przechodzimy tutaj teraz do meczyków. Zobaczycie, jak tutaj pan Rudinho klepie przeciwników, albo przeciwnicy klepią mnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście trzecia liga, jestem już blisko, żeby awansować do drugiej, no ale zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Jak to będzie wychodziło, zobaczymy. Tutaj właśnie prezentuje się skład. A my przechodzimy do meczyku, oczywiście już odpalamy Dariusza Szpakowskiego i Rudego Szaranowicza. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. No tak mówię, no liczyłem, że te paczki no będą lepsze, tak? Będą lepsze, bo tak mówię, w tamtym tygodniu Gomeza kartę Hero trafiłem i no i byłem zadowolony, ale powiem wam, że Gomez jakoś mnie tak za bardzo dupci nie urywa, w sensie no dziwnie mi się nim grało, więc on nieraz wchodzi mi z ławki, no coś tam postrzelał, ale to tak powiedziałbym, że średnio mi się tą kartą gra, bardzo średnio i dlatego ona siedzi na ławce cały czas, więc atakiem gram Aubameyang Rashford, wtedy Werner przechodzi na lewo skrzydło i zobaczymy. Borussia West, no tutaj widzimy, że składzior bardzo ładny, bardzo ładny, no będzie ciężko wygrać, ogólnie teraz wszyscy mam dowalone składy. Powiem wam tak, kiedyś w FIFA, październik, to naprawdę jeszcze niektórzy mieli zwykłe złote składy, grali, a odkąd, nie wiem, od którejś FIFA, no to naprawdę odkąd są te paczki, te nagrody, to naprawdę niektórzy mają bardzo mocne składy. No i oczywiście standardowo lak na samym początku. Czemu by nie? Ej, czemu mi się nie pokazuje? Halo? Ej, wskaźnik mi się nie pokazuje nad zawodnikami, halo? Ej, co jest? Halo, halo, halo. Ty nie pokazuje... Ja nie gram zawodnikami, co jest? Jakby komputer za mnie grał. O co chodzi? Co jest? Ja nie ruszam nic w ogóle zawodnikami. O co tu chodzi? Halo? Ej, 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 ale że... Wyrzucili mnie jako trenera? Co jest do cholery? Halo? Czekajcie, podłączymy jeszcze raz joystick, ustawienia. Dostosuj sterowanie. Ja gram na alternatywnym oczywiście. Ty no, głupia akcja. Ty, żeby bot za mnie grał w Division Rivals? Mówię, gdzie jest wskaźnik? Mówię, ej, nie mam Nie wiem, nie wiem, dziwny mecz. O co tutaj chodzi, to ja nie wiem. Ty, bot za mnie gra, to ja nie muszę się ruszać w ogóle. Ja nie muszę się w ogóle ruszać. Nie mam wskaźnika, ej, ale co jest do cholery? No patrzcie, ja w ogóle nie gram, za mnie bot gra. Patrzcie, żeby nie było, joystick jest tutaj, ręce są moje tutaj. What the fuck? No to powiem wam, pierwszy raz coś takiego mam. No nie biorę udziału. Muszę kliknąć na joysticku, a tak to za mnie komputer gra. Więc moi drodzy, tak można grać w fifkę, tak jest. Trochę, że tak powiem, jak w Football Managerze się czuję. Nie wiem, czy to jest błąd FIFA. Nie wiem, czy to jest błąd FIFA, ale czuję się jak w Football Managerze. Spoko. Ej, pierwszy raz coś takiego widzę. Nie wiem, czy ktoś miał taki sam błąd, że no... Ja nie steruję tymi zawodnikami, co jest? Niemożliwe. Muszę się ruszyć lekko joystickiem. PogChamp. <laughs> 2-0. Ja nie dotykam kontrolera. Ale powiem wam, będzie zarobisty odcinek. Mogę sobie wejść na telefon. Fajnie, fajnie. Okej, od czasu do czasu muszę dotykać kontrolera. PogChamp! PogChamp! Co ja mogę powiedzieć, no? Nie wiem, tego jeszcze nie grali widzowie, tego jeszcze nie grali. O, muszę dotknąć kontrolera. Właśnie tak. Nie no, tego jeszcze nie grali, nie? Tego jeszcze nie grali. Ej, no ja chciałem komentować, ale myślałem, że ja będę grał na joysticku. Halo? Ja pierniczę. Tego jeszcze nie grali. Ty, w sumie może im zmienię ten. Mecz został panem walką z powodu brak aktywności, aby uniknąć tego w przyszłości musi sterować swoimi piłkarzami. No ale kurwa, jak ja mam sterować tym piłkarzem, jak ja nie mogłem sterować? I o co chodzi tutaj? Powiedzcie mi widzowie, no dobra, do walkowerem, nie? Musiałbym i tak dotykać. Ale czemu ja nie mogłem sterować? Halo? Co to ma być? Nie no, to będzie hit, kurwa, to będzie hit. To będzie hit, tego jeszcze nie grali. Dobra, może teraz będę mógł sterować. Ale... No, o, jeszcze mi się joystick odłączył, czyli nie zaczniemy meczu. No kurde, ja mam problem gdzie z tym kablem od joysticka. Dobra. Znalazłem meczyk, więc ciśniemy. No mam nadzieję, że teraz będę mógł normalnie sterować i grać. Dobra, drugi meczyk. Oczywiście tamten meczyk oddany walkowerem, choć mógłbym no macać ten joystick cały czas i I bym wygrał, bo gościu se <coughs> nie dawał rady ze mną, więc pokrzam. <laughs> Znaczy ze mną, z botem, nie? Teraz zobaczymy drugi mecz, jak będzie to samo, to ja nie wierzę, nie? To ja nie wierzę, nie? To ja nie wierzę, co tu się dzieje w tej Fifie, nie? Co tu się dzieje? Uchy duchy za mnie grają, totalnie. To jest niemożliwe. Stadion pretendenta foot. Okej, o, teraz mogę grać, więc super. Nie wiem, co było w tym pierwszym meczu, ale to będzie hit, moi drodzy. To będzie hit, coś mi się wydaje. Więc moi drodzy, zaczynamy spotkanie, lecimy. Romero, Walker przy piłce, zobaczymy, co zrobi. Podanie do środka Walkera, Havertz, Kai Havertz już zagrywa tutaj do Sancho. Podanie do Rashforda, Aubameyang, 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 ależ to jest sobie podanie Aubameyanga, jeszcze zagranie tutaj do Sterlinga, Sterling z dystansu, uderzenie, ależ to zmieścił Raheem Sterling już w trzeciej minucie daje prowadzenie naszym zawodnikom, piękne uderzenie Raheema Sterlinga za szesnastki i prowadzimy w tym spotkaniu 1-0. Do Alana, Alan, Alan, a tam widzi, że Rashford fenomenalnie wychodzi na pozycję, tutaj się wcisnął w środek Rashford i mamy 2-0, ależ tutaj już druga brameczka stulejarzy, fenomenalnie, 2-0, nasi zawodnicy prowadzą, ależ to jest fenomenalny mecz. Ależ dobrze zaczynamy to spotkanie, 2-0, no zobaczymy, co będzie dalej, zobaczymy, co będzie dalej. Foden, Phil Foden. Teka. Adama Traore, Adama Traore, już się rozpędza, Adama Traore. Wchodzi w pole karne, wrzutka lekka na Wernera, ale Romero pięknie ustawiony, ale jeszcze jest szansa Fekira, no i co z tego, że nasz obrońca wybił, ale Fekir to dobił, no i niestety tracimy pierwszą bramkę. Zagranie do Walkera, Havertz, Kai Havertz. Zgranie do środeczka, Rashford, Rashford, tutaj widzimy, że uciekają zawodnicy, podanie do Sancho, Sancho teraz przy piłce, uwaga, co zrobi Jadon Sancho, Jadon Sancho, co zrobi, schodzi tutaj w pole karne, Jadon Sancho, rzutka do pole karne, Sterling i mamy 3-1, stuleje Rudego wychodzą na dwubramkowe prowadzenie znowu, Raheem Sterling, bramka z główeczki, no powiem wam tak, jak gram na streamach, to Rahimem nie mogę gdzieś trafić, ale tutaj pierwszy odcineczek i Rahim mnie zadziwia, no. Rashforda, Marcus Rashford bardzo łatwo się odwraca. Teraz Aubameyang do Sterlinga, Sterling to jest pierwszy, ale broni to Jan Oblak. A już tutaj była interwencja wysokiej klasy. Teraz Aubameyang odwraca się, ale tutaj nic z tego, no będzie rzut wolny dla naszego zespołu. Wiecie co, może by tutaj, nie wiem, kim tutaj ma dobrą celność. Ale wiecie co, kropnijmy sobie. Marcus Rashford. Zobaczymy, walniemy se tak. Oj, z całej siły. Zobaczymy, co będzie. O Boże, jaka torpeda poszła! Matko Bosko, bramkarz to ledwo co obronił. I teraz wrzutka w pole karne, Kai Havertz wyskakuje, ale obok bramki. No była szansa, była szansa, ale torpeda poszła niesamowicie. No ale nieźle, więc zaczynamy drugą połowę, moi drodzy.
Werner już zaczął agresywnie, już tutaj tańczy, już tutaj tańczy. Zobaczymy, co będzie tutaj kombinował Timo Werner, Jesus, ale Jesus tutaj się przeliczył. Teraz Rashford, Rashford, ale też traci, teraz NTK. Jesus, Jesus, o Boże. A tutaj łatwo dał się przełożyć. Teraz Timo Werner, przerzucona futbolówka Fekir. Fekir, NTK, Fekir. Ale Fekir tutaj tańczy, Timo Werner. O mój Boże, o mój Boże, ale tutaj dużo miejsca zostawiłem, no i niestety 3-2. No, powiem wam tak, przeciwnik zaczyna grać tak, by on nie grał. Chyba bratu dał joystick, ewidentnie. No ale zobaczymy, 3-2 i lecimy dalej. Przeciwnik będzie miał rzut rożny, więc będzie niebezpieczna sytuacja. Fekir aż to przerzucił, no ale Sterling nie oddajemy, bardzo ładnie. I teraz Alphonso Davies, podaje do Sterlinga. Co z tego wyniknie? Uwaga, Alphonso Davies biegnie, a czy Sterling biegnie cały czas skrzydłem? Uwaga, Sterling, a już tutaj wyszedł sobie tutaj fenomenalnie i teraz Sterling na Rashforda, Rashford i gol! 4-2, szybka kontra, fenomenalna bramka z główki Marcusa Rashforda. No i prowadzimy w tym spotkaniu, teraz Raheem Sterling. Uwaga, Fekir, Werner, Jesus, Jesus. Ale czy piłka zostaje mu odebrana? No tak, odebrana, ale no, nie wiem, tak stracona bramka, to ja nie wierzę, co jest. No i 4-3, moi drodzy, jeszcze mamy minutę gry, więc miejmy nadzieję, że tutaj utrzymamy to prowadzenie, no ale naprawdę to jest taki odbiór tej piłki był, że to żenująca, teraz jeszcze Alan traci piłkę i teraz Timo Werner zagrywa teraz do Jesusa, Jesus teraz chodzi do środka, Jesus podaje do Timo Wernera, Timo Werner, ale jeszcze, no nie wierzę, 4-4, ja pierdzielę, Foden strzela, no, ale ta strata trzeciej bramki, no nie wiem, co się stało, nie wiem, czemu ja nie zagrałem na czas, no niestety, będzie to po meczu, tak mi się wydaje. Chyba że to jeszcze podanie do El Shaarawy'ego, ale tutaj był skoszony, to jest jeszcze rzut wolny. Rzut wolny i szansa z dalekiego dystansu, no spróbujemy, zaryzykujemy. Tylko muszę dobrze wycelować. Zaryzykujmy, zaryzykujmy. Uwaga, Rashford, ale prosto w mur. No nie wierzę, prowadzę cały mecz i nie wiem, dwa błędy robię i remisuję to spotkanie. Ja powinien to wygrać, nie wiem, co się stało. Naprawdę, no ale 4-4. No fenomenalnie, moi drodzy, fenomenalnie. No kurde, gościa miażdżyłem, miażdżyłem typa, robiłem z nim co chciałem, ale co? Błąd, było odebranie piłki, stanęli moi obrońcy, nic nie zrobiło się i uderzył Jesus na 3-4, tak? Potem, nie wiem, rozegranie szybkiej piłki, słabe podanie i 4-4, no to już nie wiem, no ta gra już mnie drażni, już mnie drażni. No ale tutaj trzeba dać kontrakty, no i będziemy, moi drodzy, lecieć z drugim spotkaniem, będziemy lecieć z drugim spotkaniem, no ale no zdenerwowało mnie to, no jak mogłem przegrać to spotkanie, ale no po mnie się można wszystko spodziewać, po mnie się można wszystko spodziewać, więc lecimy do drugiego spotkania, moi drodzy, w sumie ostatniego na dzisiaj, no bo chciałem nagrać 3 spotkania, no ale widzieliście, że no pierwszy mecz za mnie bot grał, drugi mecz ja grałem, no ale nie, niestety, no <clears throat> jakoś ten mecz nie siadł, jakoś ten mecz nie siadł, więc trzeba tutaj, no trzeba wygrać, te spotkanie trzeba wygrać, no jak nie wygram, no to trudno będzie trudno i na następne odcinki będzie trzeba się bardziej przygotować, jakieś może FUT Championy, no zobaczymy.
No a tutaj skład mocarny. Mocarny bym powiedział, no będzie ciężko, na pewno będzie ciężko. Ale my mamy Rashforda, więc zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, Rashford wystawia tutaj Kimpembe, odbiera tą futbolówkę. No i teraz tutaj są Maximin, są Maximin, są Maximin. Są Maximin wchodzi w pole karne, no i tutaj niebezpiecznie, no ale poprzeczka nas teraz ratuje, no dużo szczęścia możemy powiedzieć. Mieliśmy w tej sytuacji Karim Benzema, to jest zrobił sobie trochę miejsca, no ten Karim Benzema to jest jakiś koks.
Co zrobi?
Teraz Fekir, no Fekirowi nie mogę odebrać futbolówki. I słupek, Jezu Chryste, ale no ty, no nacisnąłem B, żeby to wybił. Halo, Boże, ale tutaj jest grane kupsko, kupsko jest grane, Zobaczymy, Ousmane Dembele, Ousmane Dembele, Ousmane Dembele wchodzi sam, uderza, ale słupek kolejny, ale nas tutaj w tym meczu ratują słupki, no mamy duże szczęście.
Tak, widzowie.
Aha, Fekir teraz poszedł jak po swoje, no przekłada se moich zawodników jak chce. No jest 1-0, no ja nie mogłem nic zareagować, niby naciskam to X, żeby odebrało, bo ja gram na alternatywnym. No i no nic nie zrobili moi obrońcy, nic nie robili, więc stracimy bramkę. Teraz zagranie Kai Havertz do Marcusa Rashforda, El Shaarawy. Marcus Rashford daje, klepią sobie przez 16, El Shaarawy wchodzi, mamy 1-1, El Shaarawy wyrównuje w tym spotkaniu, 50 minuta, Stefan El Shaarawy, piłkarz, kogo on jest piłkarzem? Nie wiem kogo, nie wiem jakiego klubu. <laughs> AS Romy, bardzo Rashfordzik, fenomenalnie, tam Kai Havertz wychodzi na pozycję, Kai Havertz, podanie tutaj do Sancho i teraz jest El Shaarawy, El Shaarawy, ale tutaj pakuje brameczkę, 2-1, Stefan El Shaarawy, ależ to zmieścił.
Bardzo ładnie.
No i 70 minuta, potrzebne są zmiany, moi drodzy, ale zobaczymy, bo teraz jeszcze przeciwnik jest przy piłce i pressingowo, ale no patrzcie, no odebranie piłki, niecelne podanie, net podaje mi tam, gdzie nie chce i uwaga, i teraz przeciwnik Karim Benzema w słupek i dobitka, bo oczywiście mój przeciwnik musi mieć szczęście, no tak nie może być, no szybko odpowiedź przeciwnika, 2-2, no my musimy tutaj zmienić wszystko, Alfonso Davies musi wejść, nie wiem, co się stało, naprawdę. No co, może Diaza wpuścimy, Diaza, może tam za Sancho jest szybszy, może sobie bardziej poradzi z Theo Hernandezem. No nie wiem, naprawdę, kurczę, ma się tą przewagę, no i co się zrobi, jak i tak odbierasz tą futbolówkę, podaje tam, gdzie ci nie chcesz podać, no i jest dupa, no jest dupa, no i 2-2 niestety. Werner. Ojojoj, Malen. Aj, no patrzcie, no co to jest, ej! Halo, co to za wylew? No i zawodnicy się przewrócili, tak? Fenomenalnie, EA Sports in the game.
No i 3-2, no moi zawodnicy, moja obrona się przewróciła o siebie, nie? I przez to tracę bramkę, no kurczę, pokczam, pokczam. Teraz Romero, może szybki kontratak, Alan, może na remis, dawaj, to jest Shaarawy, odwracaj się. No rób coś, Shaarawy, come on, no o, niestety, 3-2, 3-2 przegrywamy, no ale no po takich wylewach to se możesz ten mecz, wiecie gdzie wsadzić. No szkoda, szkoda tej porażki, no zakończyłem porażką, no, że tak powiem, debiut odcinkowy FIFA na kanale, no nie siadł, nie siadł po pierwsze, pierwszy mecz bot za mnie grał, drugi mecz powinienem wygrać, ale niestety remis, no w sumie po moich błędach, no a ten mecz ostatni niestety, no nie siadł, nie siadł i tyle. No, trochę szczęścia zabrakło, to jeszcze jakieś zadania odblokowaliśmy, nie, myślałem. Ty mam cele w liczbie 4, ale mi żadnego zadania nie zaliczę, to ja nie wiem. Nie wiem, może jakieś cele odblokowałem, dobra. Moi drodzy, no z racji tego, że mam 25 tysięcy, a ja mówię, jestem paczkoholikiem, no to trzeba sobie otworzyć paczkę. Złota paczka piłkarzy premium, tak na zakończenie. Paczka za 25 tysięcy, no nagrody za Division Rivals nie oddały, no to może tutaj chociaż walkoucik będzie jakiś skromny, no proszę, jej. Tak na zakończenie odcinka. Ekrany tylko, ekrany, Ndidi. Ndidi, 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 ale on ma słabe tempo. On ma słabe tempo, więc tutaj, ale Jorginho, 2 razy 8-5. Jorginho, Ndidi, no ale oni mają słabe tempo. Mieli dobre tempo, to Ndidi by miał dobre tempo, to by można było go do pierwszego składu dać. No to moi drodzy, tyle było z Fifki, pamiętajcie, jak chcecie więcej odcinków, to piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam, cześć, na razie, elo.